Miałeś kiedyś takie coś jak pierwsza komunia?
No miałem, a miałeś drugą?
Tak. Myślałem, że to parówki z zegarkiem.
<laughs> To dynamit.
Jakiś dynamit.
Parówki z zegarkiem.
Dzień dobry, synku. Dziś są twoje imieninki.
Oto prezent.
O!
Ale super fajowska mysza!
No szurasa.
No kurwa.
To jest Filipek.
Furas.
Mój Filipek!
Filipek.
Masz się nim opiekować i dbać o niego.
Filipie.
Pamiętaj, to żywe stworzenie i jesteś za nie odpowiedzialny.
Filipek chyba też u Czesia skończy.
Dzięki tato, dzięki mamo!
No chyba tak.
Filipek ze mną będzie szczęśliwy!
<laughs> No zajebiście będzie miał.
No, zbieraj się do szkoły.
<laughs> Ale Filipek.
Kurwa.
No tak głośno.
Chomiki czy myszki to się kupuje tylko po to, żeby zdechły.
O!
One nie umierają śmiercią naturalną nigdy. W rękach, w rękach dzieci.
One w jakiś taki zawsze spektak- spektakularny sposób umierają.
<laughs> No.
Na karuzeli i tak dalej.
<laughs> Mój umarł na zewnątrz, po prostu go przewiało, bo go zapomniałem wziąć z dworu, chciałem go przewietrzyć.
Dziś odcinek będzie o wielu rzeczach. Niektóre będą ważne, inne mniej.
To się przewietrzył.
Inne mniej, tak? Odcinek opowiadał będzie o bardzo istotnych wydarzeniach w życiu prawie każdego ośmiolatka. Dla niektórych sposób ich przedstawienia może wydać się fałszywy lub kontrowersyjny.
O, dlaczego?
Jednak pamiętajmy, że dzieci patrzą na świat troszkę
No ładnie czyta Czesio.
Inaczej.
inaczej niż dorośli, a autor też kiedyś miał osiem lat.
No, trochę tak.
Dziękuję.
A ty miałeś jakieś osiem lat?
Kiedyś tak.
No nie miałem.
Dziś rozpoczynamy ostatni tydzień przygotowań do najważniejszego sakramentu świętego, czyli jakiego,
Mhm. To lipa.
To co, kurwa, katechetka?
Czesiu?
Eee, kapłaństwo?
Czy ty masz mózg?
<laughs> Nie widać?
Co ty robisz po paprańcu?
Ja?
Siadaj!
Przepraszam.
Od dziś przez cały tydzień wszyscy spotykamy się o siedemnastej w kościele na próbach ceremonii pierwszej komunii.
Codziennie?
Czyżby Maślana miał jakieś inne plany?
Mam dużo zajęć pozalekcyjnych.
No.
Dziś idę na tenisa, jutro mam basen, a w środę kurs bankowości.
Kurwa, jaki aktywny. No tak było, że trzeba było się spotykać na jakieś spotkania przed komuną?
Rozumiem. A czy Maślana widział kiedyś Belzebuba?
Tak, tak, tak.
Nie.
Więc niech Maślana nie zdziwi się, gdy w nocy obudzi go zapach
Ono były w kościele.
To były próby.
siarki.
Siarki?
Próby? Prób to nie pamiętam.
Tak! Oraz przeraźliwy skowyt wilków.
Próby wątrobowe, kurwa, tylko pamiętam.
To będzie znaczyło, że pod łóżkiem Maślany czyha diabeł!
<laughs> Przejebane. <laughs>
Czy ktoś jeszcze planuje jakieś zajęcia pozalekcyjne w tym tygodniu? Tak myślałam. Każdy z was dostał karty przygotowań. Będziecie na niej zbierać pieczątki. Przez cały tydzień codziennie macie ją przynosić ze sobą do kościoła.
A może i było coś takiego faktycznie?
Po każdej próbie otrzymacie pieczątkę.
Ja pamiętam, że się jeździło do pani takiej,
A jak ktoś nie zbierze y, wszystkich pieczątek?
To nie zostanie dopuszczony do spowiedzi świętej, a wszystkich grzeszników czeka jedno.
co szyła te na wymiar taką kurwa sukienkę białą.
O, była taka pani, no ona mierzyła.
Co takiego?
Spotkanie z rogatym przyjacielem Maślany.
O, przejeb.
<laughs>
Patrzcie, chłopaki, co dostałem na imieniny!
Ale
Kurwa, skąd go wziął?
Fajowska.
Mogę teraz założyć prawdziwe laboratorium!
No nie brałem chomika do szkoły.
A po co?
Żeby robić eksperymenty!
Jakie eksperymenty, konieczko?
Jaki zesrany.
<laughs> Kurwa, nie wie, co się spodziewa.
Mogę testować leki albo nowe rodzaje broni!
Fajnie! Ty, Czesio, pokaż mu tę sztuczkę, co wczoraj robiłeś y, z karaluchem.
O kurwa.
Ej, co ty?
Kurwa, zeżar.
Czary Mary!
Czary mary.
<laughs>
Idziecie ze mną do kościoła?
Ja nie idę! Muszę urządzić laboratorium!
A pieczątki?
A sram na pieczątki!
A wy idziecie?
No, zbierało się pieczątki.
Mój stary kiedyś widział diabła. Ja idę.
A ty?
Czesio idzie, będzie śpiewał. Pan jest moim pasterzem.
Stary diabła widział. Ciekawe jakiego.
Czesiu, zamknij się!
Zostaw, lepiej niech śpiewa.
Nie braknie mi niczego.
<laughs> No był taki dzwonek do pobrania, jak się to śpiewał.
Zwiększyć napięcie do dwustu voltów!
Ja pierdolę, jakie eksperymenty.
Odpalamy!
O kurwa.
Po zwiększeniu napięcia obiekt badań zachował przytomność. Puls i ciśnienie nieznacznie podwyższone.
No i zajebiście.
A teraz sprawdzimy, kto nie był na wczorajszej próbie. Czy
Aha.
O!
wszyscy mają pieczątki?
Tak!
Pokażcie mi proszę swoje karty przygotowań.
Ciekawe, skąd konieczko wziął. Pa.
Mhm. Ty, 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 ty.
Bardzo ładnie, dobrze, tak.
Monetkę odbił.
No.
Oj.
Konieczko, a gdzie twoja karta?
Ja... Ja... zapomniałem! Została w domu!
Tylko żebyś nie zapomniał jej dziś do kościoła.
Dobrze!
A teraz otworzymy zeszyty i każdy w skupieniu zacznie robić swój rachunek sumienia.
No i załatwione.
W zeszycie, kurwa?
Przepraszam, w jakiej walucie?
A Maślana jako pierwszy grzech może już zapisać naśmiewanie się z siostry katechetki.
Ale ja...
Wytłumaczysz to dziś w nocy szatanowi.
<laughs>
Czemu tak go kurwa straszy?
No, strasznie go gnębi.
A wy to co? Nie macie grzechów? Pisać, ale już!
Kurwa.
I zapamiętać mi jedno. Jeśli ktoś przemilczy choćby jeden malutki grzeszek, będzie potępiony na wieki wieków.
Szatanowi.
Amen!
No nie, tylko nie na to.
Proszę siostry.
Czego chcesz, Anusiak?
A czy jak wczoraj zakablowałem Czesia na polaju, to, to też jest grzech?
Tak.
Informowanie nauczycieli o występkach innych uczniów nie jest grzechem. To
Aha.
Ta.
dobry uczynek, Anusiak.
Aha, bo Czesiu na przerwie powiedział, że siostra ma śmierdzące giry.
Aha. <laughs> Zajebisty uczynek.
Czesiu!
<laughs>
Dzień dobry.
Przestań z tym dzień dobry, dziecko! Czy ty jesteś upośledzony? Wpisuj w rachunek sumienia. Kłamałem w szkole o nogach siostry katechetki.
Ale ja nie kłamałem.
Za drzwi, ty gadzie! A nie pisać!
Nie kłamał.
Do widzenia.
Śmierdzące giry.
Poszł won!
Ej, Konieczko, nie piszesz grzechów?
A pieprze, nie mam czasu na pierdoły.
A co to?
Wyciskarka do myszy.
Działa?
<laughs> Wyciskarka do myszy.
Jeszcze nie wiem, bo to prototyp.
Aha.
Ale dziś sprawdzę.
Kończymy. Nie zgubcie
Ja
Sok z myszy zrobił.
kartek ze swoimi grzechami. Zapisujcie na nich wszystko aż do soboty. Pamiętajcie, zatajenie czegokolwiek na spowiedzi to grzech śmiertelny. Maślana wie, co to grzech śmiertelny?
Tak, wiem.
No.
Ale on jest zgnębiony już, kurwa.
Jego kolega szatan.
Konieczko, nakłamałeś dzisiaj siostrze, to grzech!
A ty co? Taki, że święty? To idź do proboszcza i umyj mu kibel.
Wąchaj pałę, kurduplu! Cholera, popełniłem przez ciebie grzech! W dupę znowu! Kurde!
Chłopaki, idziecie ze mną poeksperymentować na myszy?
Nie, ja idę na próbę. Stary mnie sprawdza.
A ty, Czesiu?
Czesio lubi pieczątki.
Mamin syny!
Zajebiste pieczątki. Kurwa, taki fajny event omijają testowanie myszy.
Ja pierdziu!
A zawsze było tak, że znalazł się w klasie ktoś, kto przychodził na koniec tej mszy i tylko po
Ta mysza jest
<laughs> Tylko po pieczątkę, no.
pieczątkę przychodził. A ksiądz tak był cwany i chodził podczas mszy i sprawdzał i potem mówił: ej, nie widziałem cię w kościele, przyszedłeś tutaj specjalnie tylko po pieczątkę, wypierdalaj, i go wyrzucał.
No, może i tak było faktycznie.
No.
kuloodporna!
Zainstalowano ładunek trotylowy.
No kurwa, dynamit mu w dupie.
Odpalać!
Umieścił. Nie no, ta mysza jest jakaś odporna.
Fascynujące! Wniosek!
Jest nieśmiertelna.
Futro myszy jest odporne na kule i eksplozję.
Trzeba załóż jej mordę.
Ja pierdolę, nową kamizelkę kuloodporną wymyślił.
Hmm. Trzeba jeszcze sprawdzić kwas.
Oho.
Konieczko, dlaczego znów nie masz karty przygotowań?
Bo miałem ją w tamtych spodniach, a y, teraz mam inne, bo mama kazała mi je zmienić, y, y, żeby tamte zacerować.
Ta inne.
Spodnie się nie ceruje, Konieczko.
Czemu się nigdy nie przebierali tutaj?
No, mówiłem mamie, ale ona się uparła, żeby cerować.
Kiedyś była taka scena, oni mają w szafie takie same ubrania po prostu. Kiedyś brał i normalnie ten, to samo było.
No tak.
Konieczko, w tej chwili wyciągaj swój rachunek sumienia i wpisuj. Kłamstwo! Co?
O.
A gdzie twoje grzechy?
Hm.
Ja nie mam grzechów, y, proszę siostry.
Nie mam.
Dziecko, każdy jest grzeszny. Nawet ja.
Ale ja nie.
Każdy jest grzeczny.
Rób tak dalej, synciu, rób tak dalej. Ani się obejrzysz, a skończysz w piekle jako potępieniec.
Każdy jest grzeczny?
Czarci wrzucą cię do kotła i będą smażyć w smole, aż ci skóra zlezie. Zarazo!
Ja pierdolę, przejebane.
Maślana, spokój!
Ale proszę siostry, ja sobie w tym piekle założę kombinezon z mysich futer i będę niezniszczalny.
Konieczko, ty pamiętaj, spisane będą twoje słowa i czyny!
Niech siostra lepiej swoje grzechy spisuje, a nie cudze.
O!
No.
Ty grzeszny padalcu! Zobaczymy, jak zaśpiewasz przed spowiedzią! Bez wszystkich pieczątek nie zostaniesz dopuszczony!
Ja nie potrzebuję żadnej y, spowiedzi ani komunii. Nie potrzebuję tych waszych wsiowych zabobonów.
Uuu, Sigma.
Ale pojechał.
<laughs>
Szkoda mi tego konieczki. Nie będzie miał komunii, nie dostanie prezentów ani kasy.
No to było najfajniejsze w
Baświada, a co ty
No, to było
komunii.
dostaniesz?
najważniejsze.
Nie wiem na pewno, ale widziałem u ojca fakturę na nowego kompa.
Kasa z komunii.
To pewnie dla mnie.
Fajnie.
A oprócz tego standardzik. Górala, plazmę do pokoju, graj stację, łóżko wodne, no i
No, klasyczek.
Graj stację.
cash, wiadomo. A ty wiesz już, co dostaniesz?
No, stary, obiecali mi zegarek.
Klasyczek, no no.
Czujesz? Prawdziwy, kwarcowy.
Ja dostałem encyklopedię.
I opyla ci się to wszystko za zegarek?
O kur...
<laughs> O, tyle.
O, o co ci chodzi?
O nic. A ty, Czesiu, nic nie mówisz.
Czesio śpiewa psalm.
Jak śpiewał? Przecież nic nie słychać.
Bo Czesio śpiewa sobie w środku, w Czesiu.
W środku zaśpiewał.
Holokaust.
Ja pierdolę, holokaust na myszy, kurwa.
O! Będę musiał to wypróbować!
Cześć, maluszku. O, uczysz się?
Synu, musimy z tobą porozmawiać o twojej komunii.
No, ucz się.
Ja właśnie też wam chciałem powiedzieć, bo...
Twój chrzestny nie przyjedzie.
No, lipa.
Wujek Zdziszek?
Niestety.
Wujek Władek przyjedzie z Zakupca.
Ale przysłał ci już prezent.
Nie zgadniesz. Zestaw małego naukowca.
O kurwa.
Prawdziwy?
Najprawdziwszy.
Ale dostaniesz go dopiero po komunii.
Powiedzieliśmy ci to, żebyś się nie martwił, że wujka nie będzie.
A, jeszcze jedno. Jesteśmy z ciebie strasznie dumni, że tak ładnie opiekujesz się Filipkiem.
Przyjebany wujasa.
Okazałeś się bardzo odpowiedzialnym, młodym człowiekiem. Na pewno zasłużyłeś na wszystkie prezenty, które dostaniesz. Dobranoc, mały.
No, no.
Filipek.
Filipek! Słyszałeś? D- dostanę zestaw małego naukowca! Będziemy mogli robić nowe eksperymenty!
Filipek już się cieszy. <laughs> Kurwa, ucieszony.
Trzeba tylko odwalić ten cyrk z komunią. M- muszę jakoś załatwić sobie te pieczątki do spowiedzi.
O, ale słońce przyjechało.
Słońce z obrazków, pęka.
O kurwa.
O kurwa.
W dupę jeża! Zapomniałem mu dać wczoraj jeść!
Filipek się rozjebał.
Filipek nie wytrzymał presji.
Zdech z głodu! Filipku! Filipku! Szybko! Reanimacja!
Ja pierdolę.
O.
Oj chuj.
Śmierć mózgowa! Ja pierdykam, ale maniana! Muszę go gdzieś zakopać, żeby się starzy nie dowiedzieli. Inaczej nie dostanę prezentów.
No lipa.
Filipek, kurwa, wyginął kitę.
Tu będzie w sam raz.
Pogrzeb myszy.
E, e.
Czesio go znajdzie, kurwa, i przyniesie go do
No
Pogrzeb myszy w dupie.
szkoły.
i po problemie. Teraz trzeba załatwić te pieprzone pieczątki.
Jak? Udane zacieranko? Dowody zbrodni ukryte głęboko?
Mhm.
Ale ja...
No ale
Spokojnie, kochanieńki, ja cię nie sypnę. Będę milczał, że tak powiem, jak grób.
Kim pan jest?
Ja jestem dobrym duchem. Czasem uszczęśliwiam ludzi, czasem spełniam życzenia.
Spełnia pan życzenia?
A co? Masz jakieś?
No, szczerze mówiąc, tak, ale jest trochę nie, nie ten, nie, nie tego.
Filipka nowego.
Ha, ha, rozumiem! Wstydliwe życzenie! Takie spełniam najchętniej. I myślę, że za twoje nawet nie będę chciał zapłaty. Słucham.
No ale hojny.
No, bo ja mam taką kartkę i potrzebuję, żeby były na niej takie y, pieczątki.
Kochany, spadłeś mi, że tak powiem, z nieba. Tfu. I jeszcze trochę będziesz spadał, zanim się znów spotkamy. <laughs>
To co? Da się zrobić z tymi pieczątkami?
Wszystko się da, duszyczko.
Co to za szatan?
Ja pierdolę.
Po ile macie grzechów?
Ja mam dwie strony, a ty?
Ja też. A ty, Czesiu?
Ile macie grzechów?
Eee, tyle.
Co on
Czesiu,
Paragon.
paragon, kurwa?
ale to nie jest lista grzechów, to jest y, paragon z Supersamu.
Wszystko wypisane, <laughs> netto brutto.
Chłopaki!
<laughs> Netto, brutto i tak dalej.
Co ty tu robisz?
Mogę sobie od was spisać grzechy? Nie zrobiłem listy.
Ale jak to? Chcesz wyznać nasze grzechy?
No tak, ale spiszę tylko te mniejsze, żeby ksiądz nie marudził.
A co y, z pieczątkami?
Anusiak, patrzysz na mistrza.
O.
Podrobiłeś? Pingwina się skapnie.
Nie peniaj cieniasie, patrz!
Któż to nas odwiedził? Konieczko we własnej osobie.
Hm.
Przyszłem się wyspowiadać!
Ależ oczywiście, świętoszku. Jak tylko zobaczę wszystkie pieczątki.
Proszę!
Zaraz, zaraz. Niemożliwe. Autentyczne.
Chyba mogę wejść?
Nie wiem, synciu, jak ty to zrobiłeś, ale śmierdzi mi tu Belzebubem.
<laughs>
<laughs>
Maślana, tylko mi tu nie rycz. No, marsz do spowiedzi.
Belzebub.
Fakt z diabłem podpisał.
Kurde, ile to trwa!
Muszę było przeczytać te dwie strony.
Możesz wyznać swoje grzechy, mój mały.
Tam jakaś formułka była taka
Już, już. Sekundka, y, tak.
No
długa.
Trochę przeklinałem z trzy razy.
była, już nie pamiętam.
Byłem niegrzeczny w domu dwa razy. Nakłamałem mamie raz.
<laughs> Dwa razy.
Nie słuchałem nauczycielki raz. Więcej grzechów nie y, pamiętam.
Czy to na pewno twoje wszystkie grzechy, synu?
Tak, na pewno.
Wiesz, że kłamstwo przy spowiedzi to grzech śmiertelny?
O, o, oczywiście, ale ja wszystkie grzechy wyznałem, jak chrześcijan prawdziwy.
I nie masz Bogu nic więcej do powiedzenia?
No wiadomo, że żałuję i takie tam.
<clears throat> Czy tak wygląda twoja skrucha?
A, a co, zła? No dobrze. Przepraszam cię, Panie Boże. M- może być?
<laughs> To tak siarką wali.
Czuje ksiądz ten zapach?
O kurwa, czekaj, jedzonko przyjechało.
Jakby zapałki? Proszę księdza!
Szamka kurwa przyszła gościowi.
Słyszy mnie ksiądz?
Dobra, jestem.
Jest tam ksiądz?
Jest tam ksiądz?
No.
Eee,
O kurwa, Marcelek. Opęta go?
Chyba tak.
gdzie ja jestem?
W piekle.
Ciemno tu, tu jak w dupie u***na.
O!
Na pewno tak ciemno mają?
A co to?
Ty,
No Czesio tu zawsze
Raz,
Czesio był w
gada.
dwa, próba mikrofonu.
piekle.
Halo? Halo? Słyszy mnie ktoś?
Dupa, dupa, dupa.
Halo, chcę kupić garaż ogrodowy.
Wygląda, że jestem w piekle.
No dzwonię po garaż.
Ale ściema z tą smołą i gotowaniem. Ja pierdykam! Jeśli jestem w piekle, to mogę przeklinać. Ale jazda! Gówno!
<laughs>
Dupa! Gówno dupa!
<laughs>
Ale naprzeklina.
Eee, to za słabe! Uj, dupa, pizda, cycki! Eee, eee, głupio tak przeklinać, jak nikt nie słucha.
No, lipa. Ale nudy, no.
Ale nudy w tym piekle.
Ale nudy w tym piekle!
<laughs> O, właśnie.
Tak, samotnie jakoś. A, ale tu okropnie! Czuję się taki samotny. Nie, nie! Ja nie chcę być już sam! Słyszycie? Nie chcę być już sam! Ja tu nic nie czuję, tylko zimno. Niech ktoś tu będzie ze mną!
Czesio.
Konieczko!
Czesiu, przyjacielu! Je jesteśmy w piekle!
Nie, to konfesjonał!
Co?
Nie dostajesz rozgrzeszenia, duszo nieczysta.
Dupa, chuj, cycki, cipa.
Ja pierdolę.
Nie!
A wyzywam księdza.
Panie, nie Boże, ja nie chcę iść do piekła! Ja nie chcę być potępiony! Co mam zrobić? Podpowiedz! Przecież jestem mały!
No, no, widzę,
O,
Jo.
konieczko, że sumionko gryzie.
Filipek.
Filipek? Przecież ty nie, nie żyjesz!
No, i powiem ci, że całkiem mi tu
To jest taki raper. Filipek.
Stąd się
nieźle.
Na cmentarzu?
powstała jego ksywa właśnie.
Głupi jesteś, w zaświatach.
Filipku, ja cię tak strasznie przepraszam!
Wiesz, stary, obawiam się, że w twojej sytuacji to nie wystarczy.
To co mam zrobić?
Cóż, myślę, że przede wszystkim powinieneś z nim pogadać.
Z kim?
Z Bogiem.
No, z nim.
O kur... ale faza. Many.
Co to za rower komputer?
No zajebiste feature'y. Można sobie wybrać takie?
Jaka lalka?
No, jeszcze chwilka. Zaraz zrobimy pamiątkowe zdjęcie.
No ale kanonik fajny.
Anusiak, podnieś wyżej świecę. Maślana, stań prosto. Czesio, zdejmij z twarzy ten kretyński uśmiech.
To jest logo tego, Sony Vegasa.
Na litość boską, a gdzie klisza?
A co ty tu robisz? Myślałem, że nie dostałeś rozgrzeszenia.
Nawróciłem się!
Nawróciłeś?
A co? Nie wolno mi?
Ty, a, a jak się nawraca?
Musi spłynąć na ciebie łaska pańska. Czesiu, co się tak gapisz?
Bo ładnie wyglądasz.
To znaczy jak?
Jak aniołek.
Hm.
Uwaga! Uśmiech!
Ale aniołki.
Aleluja!
O, to był dzwonek!
No też był.
Aleluja! Aleluja!
No nie było takich mundurków na tym, tylko były takie sukienki białe.
Ciało Chrystusa.
Amen.
Amciu.
Wow, ale Filipek.
To se latają, kurwa, z myszkami.
Filipki latają.
<laughs>
Ty, pa, ale równo chodzi.
Aniołki.
A jak ma chodzić, Anusiak? To zegarek.
Ładnie cyka.
Wiecie co? Ta komunia to jest coś!
Cyk, cyk.
Najpierw moje serce wypełniło takie ciepło, potem poczułem, jak moją duszę zalewa światłość.
Gadasz jak nasza siostra.
A mi ten opłatek stanął w gardle i myślałem, że się uduszę.
<laughs> O, najgorzej było.
No.
Chyba przejrzałem na oczy.
I nie można było palce dotknąć.
Taki suchy był.
Wpadniecie do mnie pomucić na nowym kompie?
Nie mam czasu. Muszę w domu nakręcić zegarek.
Ja dziś oglądam film. Leci Jezus z Nazaretu.
A ty, Czesiu?
No się nawrócił.
Ale piękne!
Wow.
O, nowe Filipki.
Białe myszki. Miłe myszki w dobrej cenie.
No.
Czy my się czasem nie znamy?
Nie sądzę. Właśnie przyjechałem, mój mały.
Ale milusie.
Dzień dobry.
Jakie zajebiste.
Czym mogę służyć, chłopcy?
Po ile te myszki?
Jak dla was, oddam je prawie darmo.
Jak to?
Wystarczy podpisać otu w rogu.
Ty, tylko tyle? Naprawdę?
Oczywiście, możecie mi zaufać. To co, podpisujecie?
<laughs> Ale jajca.
Ale pakt z diabłem podpisany.